Witam wszystkich serdecznie. Wstęp zrobimy lekutki sobie. To jest filmik dla osób, które będą chciały, myślą, by przelecieć do Irlandii, szukając pracy. E, pokrótce moja historia, tak w skrócie mówiąc, jak to się zaczęło, e, jak ja znalazłem pracę, pierwszą swoją pracę, no osiemnaście lat temu, tak? No już Wam tak w skrócie opowiadając, to zaczęło się, że przyjechałem tutaj do siostry i do szwagra. E, oczywiście z pracą też nie było za ciekawie, bo to był taki martwy sezon. Ja przyjechałem e, w kwietniu, tak, zdaje się w kwietniu. No właśnie taki, niektórzy mogą powiedzieć, że to nie był martwy sezon, ale dla osoby, która a język angielski miała no słaby, to był martwy sezon, bo szukałem pracy w no, pomocnik budowlany, e, być może gdzieś komuś tam pomagać na roli, e, czy na farmie, tam przykładowo e, przy krowach, przy świniach, no tego typu szukałem pracę, no i znalazłem dzięki osobie, czyli mój szwagier pracował z jednym z Irlandczyków, to był gdzieś gość koło sześćdziesiątki, starszy pan, no i tam on powiedział, że jest praca w jakiejś tam, u, u kogoś jest praca, tak? No i ja tam poszłem i pracowałem, ale jeszcze wcześniej szef, czyli szef mojego szwagra, zaproponował mi pracę, czy nie chcę iść do jednej z prac, czyli do agencji takiej zapisać się, o bardziej tak to było. No ja się zapisałem, pojechałem z nim, długo to nie trwało, bo zaledwie trzy dni i pracę miałem. Oczywiście trzydzieści kilometrów od mojej siostry, nie znałem nikogo tutaj, byłem obcy. E, to tak krótko e, o mojej historii. Jak będziecie chcieli więcej chcieć wiedzieć, jak to u mnie było, bardziej szczegółowo, napisz w komentarzu, a jak będzie kilka takich e, komentarzy, to nagram, jak to się zaczęło, czyli moja historia w Irlandii, moje początki w Irlandii. Czy było łatwo? Hmm. Się przekonacie, jak nagram. E, wracając do Vloga. Gdzie szukać pracy? A no gdzie szukać pracy? No najłatwiej szukać pracy jest w agencji, tak? Przez agencję jest wiele w internecie, ogłaszają się agencje, bardzo znane są. Już nie będę tutaj ich reklamował, będziesz chciał, chciała, napisz do mnie prywatnie, a podam Ci nazwy, gdzie szukać. Jak jesteś tutaj nowy w Irlandii, zamierzasz przyjechać, jesteś w Polsce i zamierzasz przyjechać, to myślę, że przez agencję będzie też fajnie znaleźć pracę. Przez agencję. Hmm. Są też strony internetowe, na których można szukać pracy. Wystarczy się tam zarejestrować, wysłać swoje C V i oni też e, e, będą Ci na e-maila podsyłać oferty pracy, które są dostępne według Twojego e, e, doświadczenia, według Twojego, e, jakie szkoły ukończyłeś, jaki masz zawód, ale nie zawsze, bo czasami wyślesz zawód, że szukasz jako kierowca, a przyślą Ci pracę jako piekarz. No ale to musisz sobie sam, sama wybrać, czy dasz sobie z tym radę. Oczywiście jak masz smykałkę do piekarni, jesteś piekarzem, nie jesteś piekarzem z zawodu, a umiesz to robić, bo gdzieś tam lizłeś, lizłeś piekarstwa, no to jak najbardziej przyjmią cię też, bo znam osobę, kolegę, do dzisiaj pracuje, pracuje siedem lat i tylko był w piekarni, coś tam ma pojęcie, ale żeby miał papier, to papieru nie ma. Także tak to jest, gdzie szukać pracy w Irlandii. Czy trzeba znać angielski? Hmm. No, jeżeli znasz angielski na stopniu bardziej niż komunikatywny, to jest plus dla ciebie, bo łatwiej ci będzie znaleźć pracę. Kiedyś może tak bardzo nie patrzyli na pracę, nawet gdzieś na rolę, czy na farmę tam gdzieś pomagać rolnikowi, tam nie wiem, przy kapuście, przy, przy, nie wiem, przy, przy ziemniakach zbierać, to tak bardzo nie potrzebowali języka angielskiego. Teraz w, w Irlandia dwa tysiące dwudziestym piątym bardziej potrzebują angielskiego i piszą nawet w ogłoszeniach, że yy, no, potrzebny jest język angielski, no, bo pracodawca, czy tam kierownik, czy tam osoby, które są upoważnione yy, do tego, by yy, rozdzielać pracę, no, potrzebują, aby się z tobą lekko skomunikować. Ja wiem, że czasami można pokazać to ręką, ale nie zawsze. Nie zawsze. To też zależy, w jakim kierunku szukać pracy, bo jeżeli jesteś osobą, która ma zawód wyuczony, przykładowo stolarz, tak, a szukasz pracy w Irlandii, no to tym bardziej potrzebujesz język angielski. Czy na przykład jesteś pielęgniarką, czy tam jesteś, no już nie mówię lekarzem, to potrzebujesz Angielski na pewno. E, no, w każdym bądź razie język angielski tu jest potrzebny, potrzebny, tak, by się skomunikować, czy w, w jakichś biurach, czy z mieszkaniem, czy y, gdziekolwiek, czy nawet porozmawiać z kimś, y, co się tutaj dzieje, tak, bo są tutaj rodacy, ale wiadomo, jak to jest z rodakami. Nie wszystkimi, ale w większości. E, moje rady. Ano moje rady są takie. Właśnie, co do rodaków, na nich trzeba uważać w świecie. E, to jest prawda. Ja wiem, że niektórzy mogą się oburzyć, co, co tam, co tam. Owszem, są Polacy spokojni, są fajni, elegancko idzie z nimi porozmawiać, ale są osoby, które potrafią cię no, wykorzystać albo będą próbować. No jak ja tu przyjechałem, to taki Polaczek chciał mi pracę załatwić za jedną tygodniówkę, bo tak się kiedyś to robiło. Pewnie do dzisiaj się to robi, ale to bardziej jest takie, jak to się mówi, pod stołem robione. Przedtem też to było, ale teraz jest bardziej. Było tak, że chciał mi załatwić pracę, już wszystko było niby nagrane, wszystko pięknie, elegancko. Tak. No i się okazało, że to był hachman. Spotkałem innego Polaka, porozmawiałem z nim. No przypadkowo, tak, palił papierosa, jakoś my się zgadali tamtego. I on mi powiedział, że to jest oszust. I faktycznie kilka dni później z tego miasteczka, co ja mie- mieszkałem, yy, wyprowadził się. Wyprowadził się, dosłownie uciekł, bo kilku osobom e, oferował pracę, dali mu pieniądze naiwni. No ja też prawie mu nie dałem tych pieniędzy, ale, ale nie dałem i, i, i skończyło się tak, że ten Polaczek uciekł. Ale tu jest wielu takich. Uwaga, uważać trzeba na mechaników. Są takie krętacze te mechaniki, no, nie tylko w Polsce, ale te Polaki takie są krętacze. Trzeba na, na z Rumunii uważać ludzi. No, auta od nich w ogóle nie kupować, nawet za darmo nie brać. To wam mówię na serio, doświadczenia i, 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 i ze słuchów, naprawdę. E, musicie uważać w ogóle wokół siebie, co się was dzieje, na sąsiadów też niektórych. No nie mówię, bo niektórzy mogą mieć fajnych sąsiadów, można źle trafić, można dobrze trafić, ale trzeba naprawdę uważać w, w świecie. Z pracą, w pracy też, nie, nie klepaj za dużo o religii, czasami o polityce ich drażni, to tym bardziej teraz się nazjechało tyle tej emigrancji z tymi bezami na głowie, że to jest nieporozumienie. Oni mają większą tak naprawdę uprzywilej niż tak zwani Irlandczycy, czy osoby tak jak ja, które są osiemnaście lat, no z przerwami, ale osiemnaście lat e, i, i, i mają większe prawa, można powiedzieć, tak? E, no i będzie jeszcze gorzej, tak? No ale taki filmik, taki vlog nagram, e, coś może e, właśnie porównując e, Stany Zjednoczone a Irlandię do życia. Taki filmik nagram. Już się pojawił taki filmik, ja go wrzucę prawdopodobnie na końcu tego nagrania, jeśli dotrwasz do końca tego nagrania, bo może być tak, i że nie dotrwasz, bo tobie się to znudzi. Powtarzam, jest to vlog dla osób, które będą chciały przyjechać do Irlandii. Tak jest na zakończenie tego vloga, jak znaleźć pracę w Irlandii. Czy jest ta praca? Tak, jest praca w Irlandii, jak najbardziej. Kto chce pracować, znajdzie język angielski w stopniu komunikatywnym. No, to może się też udać, można powiedzieć, też się może udać. Są różne, w różnych branżach możesz pracować jako kierowca na, na wanie, możesz na busie jeździć, uprawnienia zrobić na ciężarówki, dobre pieniądze zarabia się tutaj. Sąsiad mój zarabia na ciężarówkach, dobre pieniądze ma. E, możesz iść do sklepów, potrzebu-, potrzebują, do magazynów, na wózki widłowe, też dobre pieniądze są. Także słuchajcie, e, to było takie lekkie zakończenie. E, będziecie to chcieli wiedzieć, zostaw subskrypcję, zostaw e, komentarz, co byś chciał, chciała wiedzieć w tym temacie. E, a ja z wami się żegnam na dzień dzisiejszy. dzisiejszy. Pozdrawiam i do usłyszenia.